Flisy. Osiedle, które uznać można za najmniej znane wśród wszystkich bydgoskich jednostek pomocniczych miasta. Bardzo często obszar ten bywa postrzegany jako fragment znajdującego się bardziej na północ zdecydowanie bardziej znanego i większego Czyżkówka. Mało tego, zanim w 1995 roku Rada Miasta wydzieliła na mapie Bydgoszczy Flisy, w 1992 roku utworzyła osiedle Czyżkówko-Flisy. Dla wielu zaskoczeniem będą pewnie obie te informacje. Po pierwsze, że Flisy posiadają autonomię już tak długo oraz to, że w mieście istniał kiedyś tak dziwaczny twór jak Czyżkówko-Flisy. Flisy jednak zdecydowanie zasługują na naszą uwagę. To naprawdę spokojne, a co za tym idzie urokliwe osiedle. Dość powiedzieć, że mieszka tutaj tylko nieco ponad 1000 osób, a w strukturze dominują jednorodzinne, otoczone ogródkami domy. Tylko gdzieniegdzie urozmaicone są zabudową wielorodzinną, kamienicami. Ale oczywiście i tutaj znajdziemy masę ciekawych historii. Dość powiedzieć, że w zachodniej części dzisiejszego osiedla, mniej więcej u styku ulic Mińskiej i Przejście, a więc na skraju obecnych Flisów, już w pierwszej połowie XVIII wieku istniała podlegająca pod bydgoskiego wójta osada Działy. Rzecz dotyczyła ledwie kilku, kilkunastu domostw, ale jednak nazwa ta funkcjonowała jeszcze na pewno pod koniec XIX wieku. Można ją znaleźć choćby na niemieckiej mapie miasta z 1890 roku. Istotne, nazwa osiedla nie pochodzi, jak mogłoby się wydawać, od flisaków, a od niewielkiej rzeczki, właściwie potoku, który przepływa sobie leniwie przez tę część miasta. Mowa oczywiście o Flisie, czy też raczej Flisie Północnym, dla odróżnienia od południowego, przepływającego przez Prądy. Niektórzy pieszczotliwie mówią o nim Flisek. A jeśli chodzi o nazwy historyczne, to w okresie zaborów nazywano go Prądy Flis, co z kolei nawiązywało do położonej na południe osady Prądy, dzisiaj osiedle Prądy. I wynikało z faktu, iż kiedyś, przed wybudowaniem kanału Bydgoskiego, ciek rzeczywiście sąsiadował z wsią. Następnie wykształciło się określenie Flis, co po niemiecku oznacza po prostu strumień. Dzisiejsza nazwa to spolszczona wersja określenia pozostałego po okresie zaborów. Flis to rzeczka całkiem długa, bo 15-kilometrowa. Jej źródeł należy poszukiwać w podbydgoskim Osówcu, natomiast ujście do Brdy znajduje się w pobliżu mostu świętego Antoniego z Padwy. Po drodze mija takie bydgoskie osiedla jak Osowa Góra, właśnie Flisy, a także Czyżkówko i Okole. Tutaj, na terenie Flisów, najłatwiej znaleźć go w pobliżu ulicy Grunwaldzkiej, pod którą zresztą przepływa, na terenie ogródków działkowej przy ulicy Źródlanej, no i tutaj między ulicą Mińską a Grunwaldzką w niewielkim lasku, gdzie właśnie się znajdujemy. Chodząc tutejszymi uliczkami i spoglądając na wody Flisa, ktoś mógłby odnieść wrażenie, że to miejsce nie tyle spokojne, co senne.
I może mógłby mieć nawet trochę racji, gdyby nie fakt, że sytuacja zmienia się dosłownie na naszych oczach. Wszystko to za sprawą pierwszej poważnej inwestycji mieszkaniowej na tym terenie, inwestycji, którą realizuje bydgoski deweloper posiadający niemal 25 lat doświadczenia, czyli Arkada Invest. Inwestycji, którą nazwano oczywiście Nowe Flisy. Mowa o nowoczesnym kompleksie powstającym w bezpośrednim sąsiedztwie Kanału Bydgoskiego, tuż obok pięknych, zielonych terenów osiedla Flisy. Inwestycja już ruszyła i w kolejnych miesiącach oraz latach realizowane będą jej kolejne etapy. Osiedle powstaje na działce o powierzchni 1,8 hektara i obejmuje 8 niewysokich, a więc nieprzytłaczających swoimi rozmiarami, trzypiętrowych budynków. Oczywiście każdy wyposażony będzie w halę garażową i ciche windy pozwalające na wygodną komunikację w ich obrębie. Co więcej, do wybranych mieszkań na parterze należały będą prywatne ogródki, a pozostałe wyposażone zostaną w balkony lub, jak w przypadku ostatnich pięter, tarasy. Mieszkańcy będą mieli więc zieleń i piękne widoki dosłownie na wyciągnięcie ręki. Nie zabraknie innych udogodnień, takich jak plac zabaw, stojaki dla rowerów czy miejsca wypoczynku. Wszystko to oczywiście w otoczeniu drzew i krzewów, których na terenie inwestycji będzie naprawdę dużo. W planach bydgoskiego dewelopera jest także budowa pomostu nad Kanałem Bydgoskim od strony ulicy Elbląskiej, który w przyszłości jeszcze bardziej zbliży mieszkańców Flisów do tej historycznej i jakże pięknej drogi wodnej. Tutaj należy jednak zaznaczyć, że powodzenie tego projektu zależne jest od decyzji kilku jednostek. Trzymamy więc kciuki, aby to się udało. No dobrze, ale jak trafić na miejsce inwestycji? Nic prostszego. Jadąc ulicą Grunwaldzką od strony centrum miasta, wystarczy skręcić w lewo w ulicę Flisacką, a po kilkudziesięciu metrach ponownie w lewo. Na miejsce dojedziecie wygodnie także od strony ulicy Mińskiej i to z obu kierunków, od Osowej Góry, a także od Miedzynia i osiedla Wilcza Kiary. Mało tego, w ramach inwestycji Arkada Invest zrealizuje drogę dojazdową do osiedla. Żebyście mieli pełen pogląd na to, w jak dogodnym miejscu znajdą się nowe Flisy, spójrzcie na teren inwestycji z góry. No i zwróćcie uwagę na bliskość Kanału Bydgoskiego oraz ulicy Grunwaldzkiej. A dlaczego w ogóle warto mieszkać na Flisach? Oczywiście poza komfortem związanym z nowymi mieszkaniami na osiedlu Nowe Flisy, pozwólcie, że przedstawię Wam przynajmniej kilka powodów. Bliskość Kanału Bydgoskiego, czyli najstarszego czynnego kanału śródlądowego w Polsce. Kanału, który oddano do użytku w 1774 roku i który łączy drogi wodne zachodniej i wschodniej Europy. Gdybyście tylko chcieli, moglibyście dopłynąć stąd na zachodzie do Antwerpii i na wschodzie do Kłajpedy. Nie będę się już zanadto rozwodził o zabytkowych śluzach pamiętających początek XIX wieku, czy pięknych bulwarach, po których można spacerować godzinami. To po prostu trzeba zobaczyć na własne oczy.
Położenie w pobliżu ważnych arterii komunikacyjnych, czyli Grunwaldzkiej i Nakielskiej. Stąd dojedziecie w zasadzie czym chcecie i gdzie chcecie. Mało tego, jest tutaj nawet stacja kolejowa i to świeżo zrewitalizowana. Bydgoszcz Zachód, bo to właśnie o niej mowa, znajduje się przy ulicy Mińskiej. Stąd kursują pociągi w kierunku Piły. A jeśli wolicie bardziej tradycyjne środki transportu, które przy okazji pozwolą Wam na utrzymanie dobrego zdrowia i kondycji, nad kanałem znajdziecie świetne trasy rowerowe. Sporo historii, która jest na wyciągnięcie ręki. Tajemnicze konstrukcje, czyli coś dla odkrywców. Mowa o tak zwanych wałach kujawskich. Ich bieg zaczyna się mniej więcej u zbiegu ulic Kruszyńskiej i Gęsiej, czyli na skraju osiedla, a potem biegnie przez teren leśny aż do wysokości ulicy Wyżyckiej już na Czyżkówku. To jednak nie wszystko, bowiem dalej, na północy, między Osową Górą a Czyżkówkiem znajduje się ich druga linia. Obie mają około 1,5 kilometra długości. Zasadniczo, pomimo faktu porośnięcia gęstym lasem, wały kujawskie są konstrukcją dość dobrze dostrzegalną. Wszystko dlatego, że ich wysokość gdzieniegdzie przekracza nawet 1,5 metra, a szerokość 5 metrów. Oczywiście będziecie mieli większy problem, żeby je odnaleźć na skraju lasu, niemniej jeżeli wiecie, gdzie szukać, na pewno je odnajdziecie. Są różne teorie co do pochodzenia konstrukcji. Ostatnimi czasy uważa się jednak, iż jest to twór powstały w XV lub XVI wieku, który pełnił rolę znacznika, wskazującego przebieg granic między ziemiami miasta a sąsiednimi, należącymi do starosty, szlachty czy kościoła. Zapewne stąd wspomniana już wcześniej w filmie nazwa Działy. Ciekawostką jest fakt, że na starych mapach, tych jeszcze z czasów zaborów, wały kujawskie były określane jako szwedzkie szańce lub szwedzkie okopy. Później, już na polskich mapach, nazywano je czasami starymi okopami. Teraz wiesz już prawie wszystko. Wiesz, że Flisy to na mapie Bydgoszczy miejsce wyjątkowe. Wiesz, że warto tutaj zamieszkać i cieszyć się walorami osiedla. Być może jednak nie wiesz, gdzie zapytać o mieszkania na osiedlu Nowe Flisy, które realizuje bydgoski deweloper Arkada Invest. Śpieszę więc z pomocą. Odwiedź biuro sprzedaży przy ulicy Fordońskiej 2, wykonaj telefon lub odwiedź stronę internetową www.arkada-invest.pl.